Mamy styczeń, ogród teoretycznie śpi, a ja chciałbym Was zaprosić na spacer po zimozielonym ogrodzie, tym razem w szerszej perspektywie, nie tylko gdy pokazuję niektóre fragmenty ogrodu. Tym razem będzie w nim widać więcej zakątków zimozielonego ogrodu, a ja zapraszam Was na część pierwszą. No i tutaj widzimy, zaczynamy od tej perspektywy. Jest to jakby górna część ogrodu. Po lewej stronie widzimy cedra himalajskiego, a tutaj jest pergola, która mam nadzieję w ciągu roku, 2 lat będzie porośnięta różami oraz klematisem. 5-metrowy ostrokrzew. Tutaj widzimy okryte, nowo posadzone fuksje mrozoodporne. Zobaczcie, a ten fragment ogrodu jest fragmentem, który wiele osób tak naprawdę prosi mnie, abym go zagospodarował. Osobiście po prostu nie wiem, czy będę mieć na to czas i też siły, no bo jednak jest to spory fragment ogrodu, a sama część, która jest w tym momencie użytkowana, już po prostu zajmuje mi mnóstwo czasu oraz naprawdę wymaga mnóstwa energii. Ale zobaczcie, tę część, która jest jeszcze nieużytkowana ogrodniczo, jednakże jest cały czas koszona. Natomiast kwestia koszenia tej właśnie tutaj górki jest kwestią bardzo trudną i wymaga naprawdę wiele, wiele wysiłku. A to jest żywopłot z laurowiśni wschodniej. Ale jeszcze raz wracamy do tego miejsca, z którego zaczęliśmy i idziemy powoli właśnie tą ścieżką. A jest to ścieżka kamienna, tak jak i większość ścieżek, która znajduje się w moim ogrodzie. Także ja osobiście uwielbiam właśnie ten budulec. Tutaj widzimy między innymi trawy pampasowe. Częściowo są one związane po to, aby woda nie dostawała się do środka rośliny, do serca tej rośliny, gdyż wtedy taka trawa będzie nam po prostu lepiej zimować. No i przepiękna jukka glorioza.
Tutaj też ostrokrzew. No i kolejna ścieżka z kamienia pomiędzy właśnie laurowiśnie. O, zobaczcie. Kamień ten jest bezpośrednio wkopywany do gruntu. Niektóre te ścieżki mają już ponad 20 lat, więc zobaczcie, one się całkiem dobrze trzymają. Powoli zaczyna się rozwijać kalina bodnańska, tak zwana kalina zimowa, która swe kwitnienie rozpoczyna właśnie w miesiącach zimowych. No niestety, jeśli przyjdzie mróz, to te kwiaty zostaną przemrożone. I kolejny ostrokrzew, 5-metrowy ostrokrzew, który jest nieprzycinany. I proszę sobie wyobrazić, że ten ostrokrzew został pobrany jako mała siewka z jednego z lasów w Belgii 24 lata temu. I ten ostrokrzew, jak widać, daje sobie całkiem nieźle rady. Co ciekawe, jedna strona posiada przyrosty w kolorze czerwonym wiosną, a druga jest normalnie zielona. Stare już martwe drzewo porośnięte wielkim i też i równie starym bluszczem pospolitym, który zresztą cały czas owocuje. Te owoce wiosną, w lutym, w marcu, w kwietniu będą czarne i będą doskonałą jadłodajnią dla ptaków. Idziemy dalej od tej strony. Tutaj widzimy skalniaczek. Na tym skalniaczku rosną opuncje oraz echinocereusy, czyli te zimotrwałe kaktusy, które wyglądają tak, jakby były rzucone, jakby były martwe. Natomiast one pozbywają się wody na zimę po to, aby lepiej przezimowały. O, a tutaj rosną alstroemerie. No teraz <laughs> nie widać ich, ale tak naprawdę wyglądają pięknie w sezonie wegetacyjnym. Ok, tutaj jest stara magnolia, też mocno przycinana każdego roku i każdego roku kwitnie.
Mahonia Bealei po prawej stronie też czerwonymi liśćmi, laurowiśnia oraz aukuba i kolekcjonerskie rododendrony, które charakteryzują się tym, że mają bardzo ciekawe i bardzo atrakcyjne przyrosty, nowe przyrosty, które koloryzują ogród przez parę miesięcy w roku. A ten żywopłot, który tutaj widzicie, jest złożony częściowo ze świerka pospolitego oraz tui. Posadzony ponad 20 lat temu. Osiągnął wysokość ponad 4,5 metra. Taka jest jego docelowa wysokość. Jest przecinany na bieżąco. No i wymaga on naprawdę mnóstwa energii oraz mnóstwa czasu. O, jeszcze zapomniałem dodać, że ciągnie się ten żywopłot na długość ponad 100 metrów. Laurowiśnie wschodnie. No i właśnie to jest ten żywopłot. Widok z perspektywy troszkę innej. Jest bardzo mokro, zresztą nie wiem, czy słyszycie ten szelest pod butami. Pada generalnie cały czas. Teraz jest chwila akurat bez deszczu, chwila ze słońcem. A tutaj widzimy magnolię zimozieloną Galissonniensis. Normalnie rośnie trawa Red Baron, no w tym momencie jej nie ma. Tutaj są jakieś ostrokrzewy. Wrócę jeszcze do tego miejsca. Tutaj widzimy bluszcz kolchicki, odmiana Dentata variegata. To jest właśnie ten o biało-zielonych liściach. Iglaki przycinane, głogownik, kolejne rododendrony kolekcjonerskie. No i tutaj widzimy też jednego z cyprysików, bukszpana i wiele, wiele innych. Bukszpany, no walka z ćmą jest cały czas. Ćma każdego roku od 3 lat już atakuje, ale ja się nie poddaję, no nie będę po prostu, nie chcę się pozbywać tych fantastycznych zimozielonych krzewów. I to by było na tyle w pierwszej części, a jeśli macie ochotę, to zapraszam do filmiku z częścią numer 2 z ogrodu i dziękuję za obejrzenie.